Prezentujemy Państwu nowy system połączeń podłóg laminowanych. Umożliwia on szybki montaż paneli o znacznej grubości bez używania dodatkowych narzędzi. Każdy panel podłogowy musi być sprawdzony przed i w czasie montażu pod kątem występowania ewentualnych uszkodzeń, wyraźnych, widzialnych gołym okiem usterek, różnic kolorystycznych, wymiarów i tym podobnych. W przypadku ułożenia podłogi z wadami producent nie uwzględnia roszczeń gwarancyjnych. Podłogi laminowane tworzą tak zwaną podłogę pływającą. Nie można ich zatem przyklejać, przybijać lub w inny sposób mocować do podłoża lub ściany. Pomiędzy podłogą a wszystkimi stałymi elementami prostopadłymi do niej, filary, progi drzwi, rury, ściany i tym podobne, należy zachować dziesięciomilimetrowe odstępy, tak zwane szczeliny dylatacyjne, gdyż podłogi laminowane pod wpływem zmian temperatury i poziomu wilgotności rozszerzają się lub kurczą. W celu zachowania odstępów podczas montażu należy użyć klinów dystansowych. Przy długości pomieszczenia powyżej ośmiu metrów, względnie szerokości większej niż sześć metrów, zaleca się wykonanie dodatkowych szczelin dylatacyjnych o szerokości dwóch do trzech centymetrów w proporcjonalnych odcinkach posadzki. Pierwszy rząd paneli należy ułożyć piórem w kierunku ściany, pracę rozpoczynając w prawym rogu pomieszczenia. Aby połączyć krótsze boki paneli, należy ostrożnie nałożyć pióro na wpust leżącego już panela. Następnie uderzyć z góry w panel w miejscu połączenia krótszych boków ręką lub gumowym młotkiem. Montaż drugiego rzędu i wszystkich następnych należy rozpocząć od połączenia dłuższych krawędzi paneli. W tym celu należy wsunąć pod kątem około dwudziestu stopni pióro we wpust ułożonego już rzędu paneli, a następnie, delikatnie dociskając, ułożyć panel płasko na podłożu.
Panele w kolejnych rzędach powinny być przesunięte wobec siebie o minimum czterdzieści centymetrów. Odcięta część ostatniego panela z rzędu staje się pierwszym elementem rzędu następnego. W ten sposób otrzymuje się optymalny układ wytrzymałościowy i wizualny podłogi. Montaż kolejnego panela w rzędzie należy rozpocząć od połączenia dłuższych krawędzi paneli, pamiętając jednak, aby krótsze boki paneli nałożyły się na siebie w taki sposób, aby można je połączyć. Kolejne rzędy paneli należy montować zgodnie z powyższymi zasadami. Przed ułożeniem ostatniego rzędu paneli konieczne jest dopasowanie ich szerokości. W tym celu należy położyć panel na przedostatnim rzędzie paneli. Następnie należy położyć drugi panel wpustem w kierunku ściany i użyć go jako linijki, aby dokładnie odmierzyć odległość od ściany. Prosimy nie zapominać o zachowaniu szczelin dylatacyjnych. Podłogi laminowane Massive i King Size można w łatwy i szybki sposób zdemontować. Do tego celu nie są potrzebne żadne dodatkowe narzędzia, a pozyskane panele są w pełni wartościowym materiałem do powtórnego wykorzystania. Użytkowanie podłogi można rozpocząć natychmiast po ułożeniu ostatniego rzędu paneli. Należy usunąć kliny dystansowe i zakryć szczeliny listwami przypodłogowymi, które należy montować za pomocą uchwytów tylko do ścian.
Brud i zanieczyszczenia można łatwo usunąć wilgotną ściereczką wypłukaną w wodzie z dodatkiem środka Perfect Niger lub Perfect Trend. W żadnym wypadku nie wycierać podłogi mokrą ścierką ani nie polewać wodą. Podczas eksploatacji należy chronić podłogę przed piaskiem i innymi ostrymi materiałami. Pod meble należy stosować filcowe podkładki, które należy okresowo czyścić z gromadzącego się w nich piasku i brudu. Nieprzestrzeganie uwag zawartych w instrukcji montażu może spowodować uszkodzenie podłogi i w konsekwencji